Dzisiaj koło domu spotkałam kobietę, którą poznałam jako jedną z pierwszych Polek po przeprowadzce do Polski 3,5 roku temu. Spieszyłam się na autobus, miło się przywitałyśmy i poszłyśmy w swoje strony. A ja przypomniałam sobie, jak trudno było wtedy znaleźć słowa. Nie znając języka polskiego, próbowałam się z nią porozumieć mieszanką białoruskiego i rosyjskiego, opowiedzieć trochę o nas, o tym, jak i dlaczego znaleźliśmy się w Polsce. Nie przestaje mnie zadziwiać, jak ważny jest język w komunikacji. Teraz, gdy swobodnie mówię po polsku, bez trudu mogłabym z nią porozmawiać, a nawet nawiązać przyjazne relacje. A wtedy wydawało mi się to niemożliwe. Myślałam, że nigdy nie opanuję podstaw obcego języka, nie będę w stanie komunikować się z miejscowymi. A teraz tak przyjemnie jest czuć to zacieranie granic, dlatego wszystkim obcokrajowcom, którzy przyjeżdżają do nowego kraju, gorąco radzę. Nie bójcie się nowego języka, inwestujcie w niego swoje zasoby i czas, bo później to właśnie język stanie się dla Was wsparciem i pomocą w postaci kontaktów i życzliwości mieszkańców tego kraju.